Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może przydarzyć się każdemu kierowcy, o bąblach na oponach. Wiele osób zastanawia się, czy to poważny problem i czy trzeba od razu wymieniać oponę. W tym filmie postaram się odpowiedzieć na te pytania i wyjaśnić, co zrobić, gdy na twojej oponie pojawi się bąbel. Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może niepokoić wielu kierowców, pęcherzykach powietrza na oponach. Zdarza się, że podczas jazdy zauważamy wybrzuszenie na boku opony, które wygląda jak bańka powietrza. Co to oznacza? Czy powinniśmy się martwić? Odpowiedź brzmi, to zależy. Pęcherzyki powietrza na oponach mogą mieć różne przyczyny i nie zawsze oznaczają poważny problem. Przyjrzyjmy się bliżej różnym scenariuszom. 1. Niewielki pęcherzyk powietrza. Przyczyna. Najczęstszą przyczyną niewielkich pęcherzyków powietrza jest niewłaściwe ciśnienie w oponach. Jeśli ciśnienie jest zbyt niskie, opona może się odkształcać, tworząc małe wybrzuszenia. Rozwiązanie: sprawdź ciśnienie w oponach i dopompuj je do zalecanego poziomu. 2. Duży pęcherzyk powietrza. Przyczyna. Duże pęcherzyki powietrza mogą wskazywać na uszkodzenie opony. Może to być spowodowane przebiciem, uderzeniem w krawężnik lub innym uszkodzeniem mechanicznym. Rozwiązanie: w takim przypadku nie należy lekceważyć problemu. Należy jak najszybciej udać się do serwisu wulkanizacyjnego, aby ocenić uszkodzenie i ewentualnie wymienić oponę. 3. Pęcherzyk powietrza z widocznym uszkodzeniem. Przyczyna: jeśli pęcherzykowi powietrza towarzyszy widoczne uszkodzenie opony, takie jak rozcięcie, rozerwanie lub wybrzuszenie, oznacza to poważny problem. Rozwiązanie: w takiej sytuacji nie wolno kontynuować jazdy. Należy natychmiast zatrzymać samochód i wezwać pomoc drogową. Pamiętaj, regularnie sprawdzaj ciśnienie w oponach. Zwracaj uwagę na wszelkie zmiany w wyglądzie opon, takie jak pęcherzyki powietrza, wybrzuszenia lub rozcięcia. W razie wątpliwości skonsultuj się z fachowcem. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć, dlaczego na Twojej oponie może pojawić się pęcherzyk powietrza i co zrobić w takiej sytuacji. Pamiętaj, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Hej, kochani! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może niepokoić wielu kierowców, pęcherzykach powietrza na oponach. Zobaczmy, co je powoduje, jak je naprawić i czy jazda z nimi jest bezpieczna. Pęcherzyki powietrza na oponach mogą być spowodowane kilkoma czynnikami. Najczęstszym jest uszkodzenie opony, np. przebicie gwoździem lub innym ostrym przedmiotem. Powietrze może również dostać się do opony przez uszkodzony wentyl lub nieszczelne połączenie felgi z oponą. W niektórych przypadkach pęcherzyki powietrza mogą być również spowodowane wadą produkcyjną opony. Jeśli zauważysz pęcherzyk powietrza na swojej oponie, nie panikuj. Najpierw sprawdź ciśnienie w oponach i upewnij się, że jest ono prawidłowe. Jeśli ciśnienie jest niskie, dopompuj oponę do zalecanego poziomu. Jeśli pęcherzyk powietrza jest mały i nie rośnie, możesz po prostu obserwować go. Jeśli jednak pęcherzyk powietrza jest duży lub rośnie, należy jak najszybciej udać się do serwisu opon. Tam specjaliści ocenią stan opony i zdecydują, czy można ją naprawić, czy trzeba ją wymienić. Jazda z pęcherzykiem powietrza w oponie może być niebezpieczna. Pęcherzyk powietrza może spowodować utratę ciśnienia w oponie, co może prowadzić do spadku przyczepności i zwiększenia ryzyka wypadku. W skrajnych przypadkach pęcherzyk powietrza może również spowodować rozerwanie opony. Dlatego ważne jest, aby jak najszybciej naprawić pęcherzyk powietrza w oponie. Pamiętaj, że jazda z pęcherzykiem powietrza w oponie może być niebezpieczna. Dlatego ważne jest, aby jechać ostrożnie i unikać gwałtownych manewrów. Jeśli zauważysz pęcherzyk powietrza na swojej oponie, jak najszybciej udaj się do serwisu opon. Aby uniknąć problemów z oponami, ważne jest, aby regularnie kontrolować ich stan. Sprawdź ciśnienie w oponach co najmniej raz w miesiącu, a także przed każdą dłuższą podróżą. Regularnie sprawdzaj również opony pod kątem uszkodzeń, takich jak pęknięcia, przecięcia lub wybrzuszenia. Pęcherzyki powietrza na oponach mogą być spowodowane różnymi czynnikami. Ważne jest, aby jak najszybciej naprawić pęcherzyk powietrza w oponie, ponieważ jazda z nim może być niebezpieczna. Pamiętaj, aby regularnie kontrolować stan swoich opon, aby uniknąć problemów. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz poniżej.